Ładnie się porobiło, proszę Państwa. Mamy zimę. To jeszcze nie taka zima pod względem śniegu, ale zawsze to coś. Nie wiem, czy w tamtym roku było lepiej. O, dobra. Kurde, od razu przyjemniej. Widzę, widzę, jak to będzie. Będzie dobrze. Ja się biorę, tylko kury szybko nakarmię. Jadę po pszenicę, proszę Państwa. Zobaczymy, czy ten spichlerz... O, półka nawet wisi. Zobaczymy, czy ten spichlerz wytrzymie napór iluś tam kilogramów. O ty kurde. Dobrze jest. O. No, krzywo trochę wyszło, bo wiecie, yy, u mnie metrówka czy poziomica to zastosowania nie ma. Dobra, ty kury karm, nie gadaj. Kurde, jak osiadł. Wejść nie idzie. No nic, wyładujemy do spichlerza zaraz. Tutaj przygotuję jakąś platformę. Tu se będę kładł woreczek i łubudu. Zobaczcie, jeszcze drugie tyle by tu weszło. No, co najmniej. He, kurde, dobry spichlerz, ty. No, zakrywaj, bo myszy najdą. Cześć, dziewuchy. No. Co tam? Jak się żyje? Powiedz kilka miłych słów ciepłych. Będzie cieplej może. Czy może nie? O, jak tam płody się zawiązują, coś będzie? Czy Bruno do wymiany? Albo, albo do kastracji i na kiełbachę. Hmm? Hmm. Będziecie skubały dzisiaj krzaki? Dzisiaj nie wieje. Nie wieje ani nie pada. Jest dosyć przyjemnie. Chłodno, ale przyjemnie. Idźcie, pochodźcie sobie. A ty, Brunonie? Hmm? Parcie na szkło, kurde. Gwiazdor. O. Chodź. Idźcie, przejdź sobie. Zobacz, co się dzieje na rejonie. A ja idę robić swoje. Jak księżna? W porządku? Czy tak sobie? Nic tam się nie dzieje w głowie? Nie, chyba. O. W każdej chwili może jej się zrobić źle, bo to na pewno miało jakąś przyczynę, także tutaj nie ma co się łudzić, że, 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 że to nic nie znaczyło. No ale póki jest ok, to nie zawracać sobie tym głowy.
I żyć dalej, proszę państwa. Kto się przejmuje zanadto, ten nie ma życia. Zobacz, taki królik to co on? Myślisz, że się przejmuje? On ma wywalone bardziej niż ja. Kurde. O, co tak leżysz, królik? Wstawaj. Patrz, czy jest jedzenie. A, ziemniaczka by się zjadło. Trzeba obczyścić. Dla kur to wysypać. I ziemniaki dla nich dać już do czystego. E, tak, takie jest moje zdanie. Zobaczcie, ile kury mi zeżarły. Nie miałem pszenicy, to musiałem tym karmić mieszanką. Kupiłem sobie worek, więcej nie miał. E, więc wsypię go zaraz tutaj i to już tylko dla królików będzie szło. A kury mają zapas pszenicy na jakiś czas. Za tydzień chyba jeszcze poprawię, bo będzie przerwa z tymi rynkami. E, to ten, to sobie może uzupełnię jeszcze ten spichlerz. No tam siedemset ktoś pisał dobrze, że tam około siedemset kilo mo- może wejść do tego. No i tak wygląda, że siedemset, nawet osiemset może by upchał pod korek. E, ale no, myślę, że kiedyś będzie dane tam y, nasypać do pełna. Zobaczymy. Musicie wybaczyć, dziś wyjątkowo nie zauważycie roboty na odcinku. No bo miałem inne rzeczy do roboty, wyjazdy. Nie było mnie w domu, wróciłem dopiero, więc szybko bierzemy się za karmienie kur i do Brunona grzejemy, bo kurde daje, daje jak szalony. Brunon. Rasa złośliwa, anglonubijska. Dobra, bierę wiadereczko. Jest jak jest. Zbieraj jaja, stary. O, jakie źródełko. Zobaczcie, jakie jajo. Kurde. Drugą młodość kury przeżywają. Zaczynają znowu się nieść. Bruno, ty słaby śpiewaku. Chodźcie, dziewuchy. A ty do siebie, kurde, z wyrolu. Chodź tutaj. Ja już mam ciebie dosyć powoli. O, zobaczcie. Już tylko gdzieniegdzie. Nie. Wymieszały jeszcze. A tak oto, kurde, wszystko elegancko. O kurde. Co tutaj złoże robactwa? Moja cebula miała być na szczypiorek. To nic. Zamykamy interes. No dobra, wszystko nakarmione. Chodź, księżna, zobaczymy twoje małe i tak dokładnie wyłożymy je. Jest ciepło na plusie, na zewnątrz, więc tutaj tym bardziej. Zobaczmy, co ona ma tutaj właściwie <clears throat> fajnego, dobrego. O, jak sobie leżą. Skubańce. A na co ja was wyłożę? Hm.
No, profesjonalnie, kurde, dawaj. Na warsztat. <clears throat> Tutaj mamy coś tam. Izabelowy chyba. Nie wiem. Może madagaskarski. Ten fajny, kurde. Ciemnego więcej. A. A ten jeszcze ciemniejszy się wydaje chyba. Kurde, jak ten, doberman. Albo Rottweiler. No. Nieźle. Nieźle, nieźle. Co tutaj mamy? Niebieski. Piękny króliczek. Niebieskiego se zostawię do domu. Wezmę. No i czarny. O. Już owłosione, więc coraz lepiej. Kolejny czarny. Kolejny czarny. O. Izabelowy chyba. O, trzy, sześć, siedem, osiem, tak? trzy, cztery, trzy, cztery. Dobra. No to tak oto wygląda. Oczywiście tutaj jest najdorodniejszy terrorystyczny gen. Dwa izabelowe, dwa madagaskarskie, trzy czarne i niebieski. Dobra. Wracacie do ciepłego gniazdka. Skrzynkę już sobie chyba ten chudszy. Kurde, księżna, ja ci buraka zaraz przyniosę. Chyba nie masz. Hmm, jeszcze się odbiją. No, nie są jakieś, ale to jest też wieczór. Nad ranem pewnie. One by były grube. Spokojnie. Dadzą sobie radę. Byle księżna nie zachorowała na nic. O. No, w porządalu. Buraczka tylko przyniosę. O, marchewki damy. Zapomniałem, że tu marchewka jest. O. Masz, księżna. Dwie na teraz, dwie na rano. Marchewki i buraczka. I tak jak widzicie, dopiero sobie przypomniałem, że nie zaznaczyłem. Jest piątek, jedenasty. Damazego, Waldemara i Daniela. Wszystkiego dobrego, proszę Państwa. To niestety już koniec odcineczka. No dzisiaj nie było roboty. Muszę się przyznać. I co? I nic. Idę do domu.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.